Mamy w tym momencie zabezpieczonych na weekend, czyli sobota, niedziela, na pewno 500 dawek Johnsona. Jeśli będzie potrzeba, myślę, że będziemy mieli więcej. Mamy dwa typy szczepionek, szczepimy również Pfizerem. Mamy tego dużo więcej. Zapraszamy, jesteśmy w weekend od 8 do 20.
Myślę, że to trzeba zrobić ze względów ekonomicznych, żeby po prostu państwo jakoś mogło egzystować. Byłam przerażona tym, jak były szczepienia na początku, gdzie ludzie jeździli od rana kilometrami, żeby się zaszczepić, więc uważam, że jest to udoskonalenie i każdy, kto myśli logicznie i dba o swoje państwo, powinien się zaszczepić.
Dzisiaj żem się dowiedział, że jest szczepienie tu Pfizerem, no to żem przyszedł, bo tu niedaleko mieszkam, no nie? No to żem przyszedł i zaszczepiłem się, no i bez kolejki, bez niczego. Sprawnie, wszystko elegancko, ile? 10 minut czekał.
Raczej jak ludzie przychodzą, cieszą się, że jest coś takiego, że można się zaszczepić w zasadzie bez stania w kolejce, bo akurat tak się dzisiaj złożyło i tak się to zorganizowało dzisiaj, że ludzie nie muszą stać w kolejce, można swobodnie przyjść i praktycznie od ręki się zaszczepić. Z rana się ustawili ludzie, którzy wiedzieli, że będzie taki punkt, natomiast w tym momencie przychodzą ludzie, którzy przechodząc gdzieś zauważyli, pytają się, co to za punkt, czy można tutaj się zaszczepić. My mówimy, że tak, oczywiście, od ręki szczepienie Johnsonem na przykład jedną dawką.